No to panie doktorze, skoro pan wywołał temat, bo pan jest rzecznikiem Kolegium Lekarzy Rodzinnych, czy nie jest tak, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku to kolegium otrzymało od koncernu <clears throat> Pfizer ponad dwadzieścia trzy tysiące złotych?
Znaczy, no nawet jeżeli, to co, co w tym złego? To co pan uważa, że jeżeli pan dostaje od kogoś pieniądze, tak, i to kolegium, które liczy sobie cztery...
Ja tak nie uważam. Ja, ja pytam, czy coś w tym złego. No ja chcę od pana się dowiedzieć.
Nie, ja, ja nawet nie wiem, proszę pana, ja nawet nie wiem o tym, tylko z całą mocą chcę powiedzieć, że jeżeli organizacja, która ma w swoim składzie cztery tysiące członków, otrzymuje grant z powodu na przykład jakiegoś nie, tematu, to czy to oznacza, że my będziemy pod dyktando tej firmy mówili? Czy to jest takie trudne do zrozumienia? Na pewno nie u państwa i na pewno państwo rozumiecie, że to nie oznacza, że ktoś ma głosić nieprawdę. Jeżeli miałbym głosić nieprawdę, to żadne pieniądze by mnie do głoszenia tej nieprawdy nie przekonały. Amen, dodam. I chciałbym, żebyście państwo mi to uwierzyli na słowo, bo inaczej nie można. No po prostu albo człowiek ma zdanie, ma honor, ma godność, albo nie ma. Więc głoszenie różnych rzeczy, ja pracuję jako lekarz, pracuję jako e, nauczyciel akademicki, to duże słowo, no prorektor e, uczelni i otrzymuję za to pieniądze, co nie oznacza, że mam y, najważniejszym moim prawem nie pozostaje dalej e, prawo leczenia i prawo leczenia zgodnie z wiedzą, ze sztuką lekarską pacjenta, niezależnie od różnego rodzaju wpływów. Więc bardzo bym prosił, żebyśmy takich królików może mniej trochę wyciągali, bo uważam, że one no, nie przysparzają tutaj e, e, jakiegoś, wie pan, e, <laughs> jakiejś równowagi, bo mam wrażenie, że nie muszę się bronić. Nie muszę atakować, ale nie muszę też się bronić. Dlatego, bo to, to nie jest sytuacja komfortowa, jeżeli ktoś od razu ma taki, ma, ma, ma i musi się bronić przed tego typu, też bym powiedział, sugestią, panie redaktorze.